Dzień dobry, mam na imię Marcin, jestem pomysłodawcą szkoły KidsPRO. KidsPRO to pierwsza szkoła w Polsce i prawdopodobnie na świecie, w której uczymy tworząc prawdziwe programy, a nie gry w Scratchu, Minecrafcie czy Robloxie. Jeśli chcesz wiedzieć, na czym polega różnica i czy jest ona taka istotna, zachęcam Cię do obejrzenia tego krótkiego filmu. Nim przejdziemy dalej, powiedz mi, co widzisz. Zapraszam do obejrzenia całego filmu, bo na końcu znajdziesz odpowiedź na to pytanie. Zaczynajmy. Aby dobrze pokazać różnicę w podejściu KidsPRO, zobaczmy kilka przykładów. Zacznijmy od malarstwa. Załóżmy, że naszym marzeniem jest namalowanie portretu Monalizy. Czego nam potrzeba, by nauczyć się tak malować? Czy najnowsze pędzle, farby, płótna w połączeniu z pokazaną na filmie techniką dadzą oczekiwane rezultaty? Może większe szanse mamy, jak będziemy malować, zaczynając od delikatnego szkicu, poprzez mocniejsze kontury, a na końcu uzupełniając brakujące szczegóły. Która droga wydaje Ci się bardziej skuteczna? Pewnie sztuka rządzi się swoimi prawami. Sprawdźmy zatem budownictwo. Co musimy zrobić, aby wybudować dom podobny do tego na zdjęciu? Czy przy użyciu technik budowy zamku z piasku jesteśmy w stanie skonstruować prawdziwy dom? Ile czasu nam to zajmie i jakie dalsze kroki należy wykonać? Hmm, domek z piasku to chyba jednak zły przykład. Zobaczmy następny. Może jak będziemy budować budę dla psa, to poznamy sztukę budownictwa. Konstrukcja nawet trochę przypomina docelowy dom. Możemy też użyć profesjonalnych narzędzi i trwałych materiałów. Jednak znowu rodzi się pytanie, czy jest jakiś sposób, by zaczynając od budy dla psa, skończyć na prawdziwym domu? Co trzeba zrobić, ile czasu to zajmie? A może w budownictwie jest podobnie jak w malarstwie? Może i tutaj trzeba rozpocząć od szkicu, następnie zbudować fundamenty, postawić ściany i dach. Kolejność tych zadań również jest istotna, bo nie możemy postawić dachu, gdy wcześniej nie wybudujemy ścian, prawda? Malarstwo i budownictwo to tylko dwa proste przykłady, ale domyślasz się, że podobnie dzieje się też w innych dziedzinach. Czy wobec tego w programowaniu nie jest podobnie? Czego potrzeba, by napisać program podobny do Microsoft Word? Czy da się technikami poznanymi w Scratch, Roblox czy innej grze stworzyć aplikację chociaż trochę podobną do Microsoft Word? Już pewnie znasz odpowiedź. Aby napisać program, również potrzeba przejść przez ściśle określone etapy. W pewnym sensie w programowaniu jest nawet trudniej niż przy budowie domu czy prostej budy dla psa. Bo w budownictwie nikt o zdrowym umyśle nie będzie stawiał dachu, gdy nie ma jeszcze ścian i fundamentów. Złapiesz się pewnie za głowę, jak powiem, że w programowaniu jest to zjawisko powszechne. Na pewno chlapanie farbą i budowa zamku na piasku czy granie w gry jest przyjemne i angażujące. Ale czy faktycznie przynosi zamierzone efekty? Już pewnie widzisz różnicę w podejściu KidsPRO. Ale poznaj jeszcze kilka innych zalet nauki w KidsPRO. Czy znajomość słówek, gramatyki języka podana w formie zabawy sprawia, że znasz angielski? Wiesz też pewnie, jaka jest różnica między lektorem a native speakerem. Dokładnie taka sama różnica jest pomiędzy popularnymi kursami programowania a kursem KidsPRO. W KidsPRO uczymy, budując prawdziwe programy. Dzięki temu Twoje dziecko od początku rozwiązuje realne problemy i uczy się najlepszych praktyk, dokładnie takich samych co zawodowy programista.
Nim zapiszesz swoje dziecko na kurs programowania, sprawdź proszę, jaką pracę może znaleźć po jego zakończeniu. Zobaczmy więc oferty na programistę Scratch na jednym z największych portali ogłoszeń branży w I T. Widzisz ten wynik? Może Roblox wypadnie lepiej. Również brak ofert. To poszukajmy ofert pracy dla programistów C Sharp. Pojawiło się ich trochę. Widzisz też stawki. Zobaczmy, co jest dalej. To tylko jedna strona, a jest ich aż dziewięć. I to tylko na jednym portalu. Możesz też w wolnej chwili sprawdzić, ile jest ofert pracy dla programistów gier. Zdziwisz się. Widzisz teraz szansę, jaką dostanie Twoje dziecko, uczestnicząc w kursie KidsPRO? KidsPRO dbamy, aby nauka była interesująca, angażująca, poparta wieloma prawdziwymi przykładami i żywą interakcją w grupie. Dzięki małym grupom i rodzinnej zespołowej atmosferze wszystkie problemy rozwiązujemy wspólnie. Dzięki temu Twoje dziecko nie tylko uczy się programować, ale także pracy w zespole. Tego wszystkiego nie nauczy się na indywidualnym kursie programowania ani na kursie zdalnym. Praca programisty to również duże obciążenie dla kręgosłupa, szczególnie u dzieci. Dlatego w KidsPRO Twoje dziecko uczyć się będzie przy dużym profesjonalnym monitorze oraz na ergonomicznych krzesłach. Czy już wiesz, który kurs nauczy Twoje dziecko programowania? Szaleństwem jest robić wciąż to samo i oczekiwać różnych rezultatów, powiedział ktoś mądrzejszy i większy ode mnie, któremu mógłbym pewnie co najwyżej teczkę z dokumentami nosić. Ale warto zapytać się, czy grając w gry naprawdę można nauczyć się programować? A co by się stało, gdyby twoje dziecko zamiast grać, oglądać YouTube, poświęciło ten czas na prawdziwą naukę programowania? Wróćmy teraz do pytania z początku filmu. Jeszcze raz powiedz mi, co widzisz? Większość osób odpowiada, że widzi jabłko. Jednak nie jest to prawda. Jabłko mam w ręku. Ma ono kształt, kolor, wielkość, strukturę. Czujesz ten zapach? Pewnie nie, bo to tylko film. Ale chyba już widzisz słabość nauki zdalnej oraz nauki w świecie gier. Dlatego na spokojnie jeszcze raz zastanów się i wybierz ten kurs, który nauczy twoje dziecko programować. Dziękuję za poświęcony czas i serdecznie zapraszam na kurs profesjonalnego programowania. Poszukaj już dziś naboru na stronie KidsPRO i zapisz swoje dziecko, na pewno Ci ono podziękuje. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w rzeczywistości KidsPRO. Hej!